Witam serdecznie na moim kanale Baranki. Dzisiaj dla Was czytanie miesięczne na miesiąc wrzesień 2023. Oczywiście przypominam Wam, że czytanie jest ogólne i na pewno nie będzie rezonować ze wszystkimi, bo to jest niemożliwe, więc proszę nie brać tego na siłę do siebie, tylko po prostu traktować to jako podpowiedź, wskazówkę. Moją intencją jest to, aby komuś coś pomóc, a nie przeszkodzić. Jeżeli to z Wami nie pasuje, od razu widzicie, to nie słuchać. Z jaką energią wchodzicie? Co jest podstawą tego? Co pomaga lub przeszkadza? Co odchodzi? Co przychodzi? Co w myślach, w głowach, w planie? Jaka jest energia przy Was? Z zewnątrz. Czego nie wiecie, czego się nie spodziewacie? I wynik. No i tutaj mamy tak, no Królowa Monet. Królowa Monet, byk, panna koziorożec, stały związek, osoba majętna, praca, jest praca oczywiście, zabezpieczenia finansowe. Jeśli panie, może panie się czujecie jak ta królowa monet, czyli tak zwana mała cesarzowa, macie pieniądze, macie dom, macie pracę, ogarniacie wszystko, musicie wszystkim zarządzać. To jest taka bizneswoman, która dobrze umie zarządzać finansami i ogólnie ma dobry tutaj też zmysł estetyczny i w ogóle, no bo to jest byk, panna koziorożec. Bykiem oczywiście rządzi Wenus, czyli tu jest też osoba, która bardzo dba o siebie, o swoje zdrowie. Tak więc tu są bardzo dobre energie pokazane. Może być tak, że wy to panie jesteście, albo panowie mają taką osobę. To jest również stały związek. I teraz co? I tutaj jest pokazane rzeczywiście, że wam się tutaj jakby, można by powiedzieć, że poprawia sytuacja, jeśli chodzi o psychikę przede wszystkim. Bo jest pokazana dziewiątka mieczy w odwrocie, czyli ktoś tu się bardzo martwił, dużo nieprzespanych nocy, zastanawiał się, denerwował się, jakieś takie przypały były, rozchwianie emocjonalne, zastanawianie się, dużo, dużo takich stresujących sytuacji. I tu jest pokazane, że wy wychodzicie z tej energii. Wychodzicie z tej energii, bo jest duża zmiana, bo kończycie coś. Kończycie coś. Tutaj może być skorpion, ale ta karta będzie mówić o tym, że jest duża, duża transformacja, czyli duża zmiana. Czyli takie poważne zmiany u was zachodzą w waszym otoczeniu, w waszym życiu, może w pracy, może w związku, że Kończycie też z tym stresowymi sytuacjami. Może też tak być. Kończycie ze stresowymi sytuacjami. Kończycie coś, co umarło śmiercią naturalną. Coś, co już nie funkcjonuje, co nie ma szansy na odbudowę. No coś, co po prostu tego już nie ma. No. Czyli tu różnimy. Dlaczego? Dlatego, że wy idziecie w coś nowe. Tu jest karta brama. Pięknie. Tutaj coś szczęśliwe, z przeznaczenia. I dlatego to, co jest ta energia, ta trudna energia tutaj, ta śmierć bardzo pasuje do tej dziewiątki. Czy ta trudna energia się kończy, bo wy idziecie w nowe, nową pracę, nowy związek, coś, co ma podstawy do tego, żeby się rozwinęło na stałe nawet, jakieś pozytywne tu energie. To jest karta brama. Karta brama i tutaj jest ta gwiazda mówi o tym, że jest nadzieja, jest szansa na to poprawy, jest szczęście, jest coś z przeznaczenia, prowadzenia odgórne. Tylko co? Wy musicie podjąć decyzję. I to wam będzie, co będzie wam pomagać? Pomagać wam będzie to, że wy będziecie tutaj podejmować decyzję. Przeszkadza wam co? Jakaś trzecia osoba może wam przeszkadzać? Jakieś po prostu drobne problemy finansowe tu. Wy tu będziecie wchodzić w coś nowe. Jakiś trójkąt. Przeszkadza wam to, że wy się tu nie rozwijacie. W tej sytuacji się nie rozwijacie. To, co nowe przyjdzie, będzie się rozwijać. Co odchodzi? No, odchodzi poświęcanie się dla kogoś, może też i dla dzieci, nie wiem. Przychodzi jakieś nowe działania, które spowodują, że wy przestajecie się poświęcać, czy to w miłości, czy w związku, czy w pracy. Może jakiś nowy romans przychodzi też. No, tu może być, że też przychodzą jakieś nowe rzeczy, które były ukrywane, one wychodzą na jaw. Też może być. I wy wtedy podejmujecie jakieś działania. Może ktoś ukrywał trzecią osobę. I wy tu podejmujecie działania i się kończy i wy idziecie w coś nowe. Jest uleczenie serca. Jest uleczenie serca, wyjście z blokady, wyjście z blokady, serce jest uleczone, otwarcie się, odblokowanie, wyjście z iluzji, wyjście z tego autosabotażu, wyjście, ogólnie wyjście tutaj, te karty mówią o psychice, poprawa psychiki, poprawa samopoczucia psychicznego, zobaczenie, że jest szansa na coś nowe, na coś pozytywne, lepsze niż to, co do tej pory. Wy w głowie macie jakiegoś albo lwa, bo tutaj się pokazują baran, lew, szczelec, lew, baran, lew, szczelec. Albo lwa, albo Siła, odwaga do przezwyciężenia tych smuteczków, które się tam wydarzyło coś. Coś się wydarzyło. Piątka kielichów będzie mówić o tym, kiedyś się coś wydarzyło i wy dalej przeżywacie. Nie widzicie tego, że przychodzi jakaś nowa energia pozytywna, bo wy żyjecie jeszcze przeszłością. I niepotrzebnie. Trzeba spojrzeć na te dwa kielichy, które stoją prosto, a nie na te, które są przewrócone. I tu, a wy tutaj jeszcze przy tej energii jakby tkwicie. Może to jest związane z lwem, może tak być, ale jest pokazane, że jakaś decyzja, jakieś panowanie, kontrolowanie czegoś spowoduje, że wy zakończycie te trudne rzeczy. Przy was jest energia również zastanawiania się, jaką podjąć decyzję. Jaką podjąć decyzję, w którym kierunku iść pewnie. No bo tu jest pokazane, że te buławy mówią, w którym kierunku iść, jaką podjąć decyzję. Zastanawiam się, co zrobić. Król i królowa w odwrocie będą mówić, to jest wasza energia, Baran Lew Strzelec, że prawdopodobnie wy kończycie związek. Król i królowa to jest mąż i żona. Ktoś przestaje walczyć, ktoś odpuszcza, czyli ta druga strona odpuszcza, wyjaśnia się wszystko. Wszystko jest kawa na ławę, jak to mówią, wyjaśnienie sytuacji, powiedzenie komuś, co myśli, co ukrywa i podjęcie jakiejś decyzji pewnie będzie. No, tutaj jest, czego nie wiecie. No tutaj jest, że jest tu toksyczna sytuacja, która was po prostu wiąże. Albo z osobą, albo z miejscem, albo z pracą. No. Wy tutaj się musicie dobrze zastanowić i jeszcze nie podjęliście decyzji, jeszcze nie wiecie. Może być też tak, że co niektórzy mają przy sobie osobę, która tutaj rządzi. I wy się trochę czujecie też samotnie. Zazwyczaj ten król mi mówi o tym, że jest to osoba, która narzuca. Narzuca coś. Ale to jest energia, no to jest energia blisko was. Albo to wy jesteście w tej energii, że wy tutaj nie wiecie. Ta energia jest z zewnątrz, czyli energia odpuszczenia. Czyli albo wy odpuszczacie, albo ta osoba odpuszcza to, co już powiedziałam i wychodzi coś na jaw. To jest rak, ryby też pokazany, tu jest koziorożec pokazany, skorpion oczywiście, wodnik. Tylko to akcentuję te takie lew, z tych znaków, z tych arkan wielkich.
I teraz tak, czego nie wiecie, czego się nie spodziewacie, że możecie tu być kuszeni przez jakąś osobę, do jakiegoś romansu możecie być kuszeni. Ale co tu jest pokazane, że wy tutaj nie chcecie wchodzić właśnie, nie przyjmujecie tego kielicha tutaj, raczej potrzebujecie spokoju i stabilności, jakiejś harmonii takiej. No oczywiście, że to umiarkowanie to jest oczywiście karta strzelca, to jest nawet pokazane, czyli tu też jest energia ognista. Tu jest dużo energii ognistej. Raz, dwa, tu jest pokazane 3, 4, 5, 6. Diabeł też jest bardzo ognisty. Czyli tu tak mi się pokazuje, że możecie się nie spodziewać jakiejś osoby, która was będzie kusić, ale wy się chyba nie zdecydujecie na to. Albo będzie was opuszczać jakaś osoba, która jest bardzo przyciągająca, toksyczna, manipulująca, kontrolująca. Tu może być też tak, że ta karta będzie mówić o tym, że nie potraficie podjąć decyzji również o uwolnieniu się z takiej energii. Bo ta energia was, <clears throat> przepraszam, jakby przywiązała do siebie. Przywiązała was do siebie ta energia. Wy nie umiecie się uwolnić od tego. Tu natomiast na koniec jest pokazane brak miłości. Jeżeli wchodzicie w jakiś związek, to tutaj jest na przyjacielskich zasadach. Albo ta karta będzie mówić o tym, że nie przyjmujecie, to znaczy nie rozpoczyna się żaden nowy związek, tylko no, umiarkowanie mówi o tym, że nic się nie dzieje. No. Jest tak jak było, tak jest. No. Czyli jeśli chodzi o związki, to nic się nowego nie dzieje, tylko jest to tak jak było. Jeżeli się uwalniacie i rozpoczynacie coś nowego, no to może być, że będzie to na przyjacielskich zasadach. Bo miłościów tu nie będzie od razu. Nie. Nie. Nie będzie tu żadnych miłości od razu. Nie. Jeżeli już, to bardzo dużo energii seksualnej. Tutaj przyciąganie, seksualność. Uwaga na ciążę. Tu się pokazuje księżyc. Uwaga na ciążę. To też ósemka akurat w tej talii nie pokazuje, ale w tej talii pokazuje ciążę. Uwaga na ciążę.
Osoby, które są samotne, mogą kończyć z jakąś energią właśnie smutku i samotności, bo poznają kogoś nowego i tutaj wchodzą w jakąś relację, która jest bardzo mocno seksualna, uzależniająca w pewnym sensie, ale tak jak powiedziałam, miłości nie ma. Miłości nie ma, tylko takie przyciąganie. I tutaj, tak mi się to pokazuje. Jeśli chodzi o pracę, też rozpoczynacie jakąś nową pracę. Rozpoczynacie jakąś nową pracę albo jakieś inwestycje. Nie wiem, coś tutaj szczęśliwego dla Was się pokazuje. Ale uwaga po drodze. Wprawdzie Wy wychodzicie z tej energii, ale uwaga po drodze, bo ta energia tutaj jest taka mocno kontrolująca. Czyli możecie mieć szefa, szefową bardzo mocno kontrolującą, która wprawdzie ma doświadczenie zawodowe, jest kompetentną osobą, ale może mieć trudny charakter. Może mieć trudny charakter, no i ciężko Wam będzie się z tą osobą dogadać. Na dodatek będzie, no tak jak powiedziałam, tu kontrola, manipulacja. Tak bym tu widziała. No dużo, tak jak powiedziałam, energii tej ognistej. W karcie tej zawsze widzę, oczywiście nie w tej talii, tylko w tej talii. Tu widzę zazwyczaj też niezgodność charakterów. Jeżeli się pojawia jakaś osoba, to może być, że dlatego tutaj nie wyniknie z tego coś takiego, no niby tu pokazuje się, że nowe, ale że nie wyniknie z tego jakaś wielka miłość, dlatego że się okaże, że wy nie macie zgodności charakterów, czyli macie przeciwstawne jakieś podejście do czegoś. Też tak może być. Może być też tak, że jest przeciwne jakieś dziecko temu. Jakieś dziecko tutaj, to jest, tutaj się pokazuje skorpion, rak, ryby i że tutaj może być też jak na przeszkodzie jakieś dziecko, też jakaś energia. Albo jakieś wasze przewrażliwienie, blokada na sercu też, znaczy blokada na uczucia, bo wy tu co dopiero jesteście po jakimś zranieniu, po jakiejś zdradzie. No, czyli nie potraficie się jeszcze otworzyć tak zupełnie. Tu jest uleczone serce, to co powiedziałam, ale nie potraficie się jeszcze całkiem otworzyć na coś nowego i dlatego tutaj, tak jak mówię, może nie być z tego żadnych wielkich miłości na razie. Raczej bardzo duże przyciąganie, uzależnienie od osoby seksualne.
Ósemka kielichów będzie mówiła o tym, żeby odejść od tego, co wam nie służy. Odejść od tego, co was już na przykład czujecie, że to nie jest wasze. Iść w kierunku tego uczucia, w kierunku tego miejsca, w którym byście się czuli lepiej, albo w kierunku tej osoby, która ma do was jakieś uczucia. Tam, gdzie czujecie, bo to jest karta brama, żebyście czuli, że to będzie wasze. Bo ta karta zawsze sygnalizuje o tym, że już nie ma połączenia emocjonalnego z danym miejscem, sytuacją, bo wy odchodzicie, te emocje już odchodzą, nie ma. To jest też wyjazd, gdzieś jakiś wyjazd, odejście, gdzieś pójście w innym kierunku. No to iść tam, gdzie wam będzie lepiej. Iść tam, gdzie wam gdzie będziecie się lepiej czuć, gdzie czujecie, że po prostu tam jest wasze miejsce. Nie trzymać się na siłę czegoś, co po prostu już umarło śmiercią naturalną i nie funkcjonuje. No. I nie pozwalać się również też manipulować. Sowilo, bardzo, bardzo pozytywna energia. To jest energia taka jak słońce. Ale przeczytam wam tutaj afirmację Sowilo. Gdzie to jest Sowilo? Które to jest? Zawsze sobie 16. Sowilo jest to bardzo dobra, to jest energia ognia też oczywiście i ona mówi: wierzę w siebie i swoje zdrowie i ta wiara pozwala mi kroczyć ze spokojem przez każdy kolejny dzień. I tu są pozytywne aspekty: udany wyjazd, spełnienie marzeń, siła woli, upór, nastawienie na sukces, spontaniczność, zwycięstwo. Czyli ja tu czytam wszystkie te pozytywne rzeczy, które się pojawiają w tej energii. Czyli wszystko tutaj, jeżeli pójdziecie, uwolnicie się od czegoś, co wam nie służy, to idziecie w kierunku tego czegoś nowego, co wam właśnie tutaj mówię, ta karta brama, które po prostu wam zmieni życie na coś lepsze. Tak więc tyle dla baranków. Serdecznie wam dziękuję za wysłuchanie. Proszę o lajki, subskrypcje, komentarze i do następnego razu.